Witam Państwa serdecznie. Dziś film Takiej muzyki, takich pieśni sobie szukam. Film o ukraińskim Polesiu, jest to rodzaj dla mnie takiej wyprawy śledczej w poszukiwaniu pieśni. Spotkanie z twórczynią tego filmu, Jagną Knittel, którą bardzo serdecznie witam. Na razie sobie będzie siedziała z boczku, żeby nie zasłaniać ekranu, a to spotkanie potem poprowadzi Maniucha Bikont, która tam się przygotowuje w kąciku na oknie. Także życzę Państwu miłego odbioru.
Та пісень буде в мене, що ж я вмію. Ну, але людям треба сказати, нехай люди учаться, аби вони інтересуються піснею. Вони люблять теж. То я рада, що я їм пісні передала. От. Люблю таке.
To był mój pierwszy film i myślałam, że może to jest ten jeden, jedyny, który zrobię. I dlatego chciałam w nim właśnie dokładnie to, pokazać po prostu to, co uważam, że jest przecudowne i jestem w tym zakochana. Moje podejście to nie było podejście takiego dokumentalisty, który po prostu bezwzględnie pokazuje tak, jak jest i koniec, ponieważ to był film w jakimś sensie dedykowany też tym ludziom. Znaczy ja się czułam zobowiązana nie dlatego, że brak mi odwagi cywilnej, tylko po prostu dlatego, że ja chciałam. Tak jak mówię, mnie pewne rzeczy się bardzo podobają. Ja też mam poczucie, że ja od tych ludzi dostałam niesamowite rzeczy. Niesamowite coś wzbogacające moje życie. I bardzo chciałam, żeby oni na tym filmie zobaczyli siebie właśnie takimi, jak ja ich widzę, żeby patrząc na film byli no jakoś tak z siebie dumni, nawet nie wiem, już może tak nie kombinowałam, ale w każdym razie chciałam, żeby nie mieli poczucia, że no nie wiem, że jakoś ich wykorzystałam.
Тітка в мене була, то такі все старинні пісні пела. А після такого то там, то там навчилася, да. А я вельми скоро переймала пісні. Вот перейму пісню і вже вона мені співається і ляжу спати, то я співаю, поки не навчусь. Да як я тебе ждала, чи коня ж не мав, чи стежки не знав, да ті мать не пускала. Да то так сама собі, як нема нікого, то та що шеремета і
Pieśni pełnią taką rolę, no tak jak, a po co my na przykład oglądamy seriale, w których jest dużo na przykład agresji, czy tam seriale, czy filmy, a po co my oglądamy w telewizji właśnie filmy, gdzie jest agresja, gdzie są niedobrzy ludzie, gdzie robią sobie krzywdę, no po co? No właśnie po to, że to jakoś jest jakoś uzasadnione <laughs> psychologicznie, że człowiek ma taką potrzebę. I często te pieśni to są właśnie długie opowieści, bardzo nieraz i nawet okrutne i takie skomplikowane, właśnie o takim ludzkim losie, czy o różnych jakichś wydarzeniach dramatycznych. I właśnie na zasadzie traktowane dawniej były tak, jakby to były filmy, że po prostu siedzieli ludzie i słuchali zasłuchani, co to tam się im wydarzyło.
Bywa, że przychodzi na przykład sąsiadka, tak jakoś zaczyna czy poddaje tekst, bo sama nie potrafi śpiewać, ale panie zaczynają śpiewać, a ona po prostu siada na końcu łóżka i po prostu wylewa łzy.
Щоб роса не впала, пташки не хотіли, щоб мало мило,
Ja po prostu pokazywałam na filmach to, gdzie mój wzrok podąża i co mi się tak strasznie podoba. Ja po prostu uważam, że pewne kadry, pewne obrazy stamtąd, pewne sytuacje są przepiękne. Po prostu zakochana jestem w nich i dlatego bardzo chciałam zrobić taki film, żeby właśnie pokazać te rzeczy, które ja kocham i uważam, że są przepiękne. Jak ja pierwszy raz się pojawiłam z kamerką, gdzie się zapalała taka lampka czerwona, jak nagrywałam i przede wszystkim ja nie byłam takim kamerzystą z boku, tylko ja siedziałam z nimi tak jak normalnie, dawniej siedziałyśmy przy stole i śpiewałyśmy. To zmieniło się tylko to, że ja siedziałam przy tym stole i miałam tą kamerę, czyli zasłonięta twarz i to było troszeczkę takie przeszkadzające. One troszkę jakoś tak się nie bardzo to, nie było to zbyt fortunne, ale potem się nauczyłam wyłączać lampkę czerwoną po pierwsze, a po drugie kręcić tak z ręki, że tutaj ekranik tylko patrzyłam i już mogłam normalnie rozmawiać. Wszyscy zapomnieli natychmiast o tej kamerze i nawet się nie przejmowali. Generalnie one są takie wyluzowane i to jest piękne, po prostu piękne, bo się tam przyjeżdża i właśnie i one wtedy mówią, a przyjechaliście, super, to teraz właśnie to nie pójdę gdzieś tam, nie zrobię czegoś tam, to siedzimy i śpiewamy. I po prostu jest właśnie impreza, może trwać wieczór, może trwać do nocy. My się śmiejemy czasami, że te panie, zwłaszcza w tych perebrodach, W tej pierwszej wsi to po prostu są takie panki. <laughs> Oni są tak niezależni i są tak mało ograniczeni jakimiś takimi normami, tak, znaczy normy, no tak, to jest skomplikowana sprawa, bo oczywiście wieś, oczywiście norm jest od groma, ale właśnie ta kultura wiejska, tradycyjna, ona zostawia jakieś takie właśnie duże furtki, znaczy normy są bardzo sztywne, wiadomo, że tam trzeba wiele rzeczy trzeba wykonywać, tak jak społeczność tego oczekuje, ale właśnie na przykład jedną z furtek jest to, że jak już się jest w pewnym wieku, to już można sobie na bardzo dużo pozwolić. Już nie obchodzi ich, co tam, już ich w ogóle nie obchodzi to, co tam sąsiedzi. Jedyne, co lubią, to to, żebyśmy na przykład, jak już jest taki fajny wieczór, to żebyśmy w nocy jeszcze wyszli przed dom i tam jeszcze raz zaśpiewali bardzo głośno, żeby cała wieś wiedziała, że tutaj u Nadi są tacy fajni goście i tak fajnie się śpiewa.
Ja pochodzę z Rosji, mieszkam tutaj w Warszawie już ponad 30 lat i mama mi opowiadała, że kiedyś rzeczywiście, najbardziej kiedy był sianokos, przychodzili wieczorem zmęczeni i wszyscy potem szli гулять. Встречались, пели, гармошка играла i wszyscy śpiewali. Czy oni byli bardzo zmęczeni, czy w ogóle już nie mieli sił, ale to rzeczywiście im dawało tyle radości i śpiewali, no większość. Ja kiedy przyjechałam do Polski i trafiałam w jakieś tam towarzystwa i się dowiadywali, że jestem z Rosji, to od razu się pytali, czy ty umiesz śpiewać. Ponieważ ja teraz wróciłam z Rosji, bo tam zima była i z takim głosem wróciłam, to na pewno nie zaśpiewam. I zawsze śpiewałam. Ja byłam jak ta czarna Mańka. No zawsze śpiewałam, w ogóle przestawali tańczyć, pić, jeść, siadali i wszyscy słuchali. I ja tak się czułam na początku dziwnie, a potem no, pytam się, czy wy Polacy w ogóle nie śpiewacie? No przecież też to na pewno są jakieś piosenki. Także to śpiewanie no naprawdę, no ja już mam 57 lat, to trochę pośpiewałam w swoim życiu i to śpiewanie dostarczało ogromną radość i teraz ogromnie żaluję, że coraz mniej śpiewają, już sama nawet teraz mniej w towarzystwach śpiewam, chociaż jeszcze się zdarza. Także śpiewajcie wszyscy, kochajcie śpiewanie. <laughs> I ogromnie jestem wdzięczna za ten film.